Skanowanie w tym modelu jest dość prostą funkcją. Najwygodniej zaprogramować sobie któryś z klawiszy funkcyjnych na, umieszczonych na głośniku. Przejść sobie z trybu V F O na tryb pamięci i naciskając odpowiedni klawisz uruchamiamy skanowanie. Skanowanie pamięci jest dość szybkie, wydaje mi się. W tej chwili skanowanie jest w trybie pełnym, czyli wszystkie komórki pamięci są skanowane. Jeśli chcemy zawęzić do skanowania wyłącznie kanałów priorytetowych, wystarczy włączyć menu trzydzieści pięć, wejść w niego i zmienić tryb na skanowanie kanałów priorytetowych. I wtedy, uruchamiając skanowanie, skanujemy wyłącznie kanały <clears throat> priorytetowe.